Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów.
Tutaj u nas w Warszawie, tak?
Tak.
A jaka pana interesuje trybuna?
Żyleta.
Żyleta z kartą czy bez?
Halo, słucham?
Z kartą czy bez?
Bez, bo ja tu kibicem Lecha jestem.
Co pan jest?
Nic, w bilecie bym chciał się zorientować w cenę.
35 zł.
35, a na taką siedzącą?
Jak na siedzącą?
Słucham?
Jak na siedzącą?
No,
Tam się nie siedzi, tam się stoi i się kibicuje.
ale na siedzącą trybunę.
No to nakrytą czy gdzieś, tak?
Tak.
No to od 60 do 80 zł.
Uhuhu. A swoją drogą to Legia to stara kurwa, Legia jebana jest.
Słuchaj, szczylu zafajdany, kurwa.
Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wkurwiaj.
Ty mnie nie wkurwiaj, parówo pierdolona denta, zdejmij tę warę z nosa i się wydymaj, kurwa, w dupę, cwelu pierdolony.
Będziesz miał ze mną do czynienia, cwaniaku.
Kurwy i śmiecie z Poznania nie wyjedziecie.